Witam Was. A więc zróbmy test e, lekkiego karabinu maszynowego. E, mam tu trzy wersje, które na wstępie sobie przygotowałem. Omówimy najpierw może modyfikacje, które można tutaj w nim zamontować. E, a więc mm, tak naprawdę możliwości, które on oferuje, są niewielkie. Jeśli chodzi o standardowe modyfikacje, to na przykład w komorze mamy tylko możliwą e, jeszcze oprócz tego świetną komorę, która zmienia nam amunicję na ultracytową. Aha, serwer nie odpowiada, ale już odpowiada, dobrze. Nieważne. E, I ona nam zwiększa odrobinę obrażenia oraz e, obrażenia w stronę spalonych. Także mm, tylko jedyny mankament jest taki, że żeby ją zdobyć, trzeba niestety, o właśnie, pójść na odpaloną atomówkę i najlepiej wydropić to z królowej. Znaczy, bo można ze zwykłych spalaczy też fruwających, ale z królowej łatwiej wydropić plany na świetne komory jakiejkolwiek broni, więc albo się uda, albo nie. W każdym razie, jeżeli chodzi o resztę, tutaj już nie mamy pola do popisu, bo po prostu nie ma żadnej innej modyfikacji do zamontowania, oprócz zmiany koloru po prostu broni. Więc pozostają tylko legendarne modyfikacje do zastosowania. Ja w tej broni akurat mam tutaj zakrwawionego w tej wersji, aczkolwiek tu można, no wiadomo, jest duży, duży wybór. Można na przykład zastosować e, poczwórnego, który zwiększa nam wtedy amunicję do trzystu, jako że ta broń bardzo szybko traci amunicję. Może być to do rozważenia, no ale kosztem oczywiście obrażeń, tak? Wampiryczny, wściekły, wiadomo, jest tutaj mnóstwo możliwości. Czy nawet dwustrzał, który lekko zwiększa nam obrażenia, ale no wiadomo, lecą dwa pociski podwójne, więc tutaj musiałbym to też przetestować kiedyś, czy to się opłaca. W każdym razie w tej wersji zastosowałem kombinację zakrwawionego i obrażenia krytyczne. Jak widzicie, obrażenia mi wzrastają do siedemdziesięciu czterech, jako że mam mniej życia. No i akurat tu jest szczęście, co pozwoli nam troszkę mm, łatwiej, chociaż trzy punkty to jest niewiele, żeby zwiększyć optymalność W A C, ale zawsze to jest dodatkowa wersja. Niemniej jednak tu najlepsze to czterogwiazdkowe modyfikacje, która by się opłacała. Brutal, wiadomo, jeżeli nie używacie W A C, nie będziecie korzystać w tej, z tej broni w W A C, to wtedy to wam się może przydać, jest fajna rzecz. Ale oczywiście polecam wtedy użyć pancerza wspomaganego bez W A C i stabilizacji broni, bo ta broń jest na dłuższy zasięg, nawet na średni już mało celna, więc faktycznie stabilizacja by się przydała i wtedy to ma sens.
Eee, oprócz tego, no tutaj są kosmetyczne rzeczy, które mogą wam pomóc, tak jak, no oczywiście wyszukiwacza. To jest jeden z najlepszych modów, moim zdaniem, ponieważ W A C, ręce, nogi, głowa też wchodzi w grę, czy oczy i to dodaje pięćdziesiąt procent obrażeń, więc fajna rzecz, ale ciężka do zdobycia. E, łamaczów to tylko i wyłącznie jak strzelacie po, e, no, po kończynach, po nogach, rękach, to wtedy i czasem wybuchną, czasem nie, to jest szansa, że wybuchną, wtedy ranią jeszcze pozostałych naokoło, ale <clears throat> nie jest to aż tak fantastyczny mod, chyba że nie macie innego właśnie, to możecie śmiało zamontować. Tutaj oczywiście trzeba być zatrutym. Okrążeniowy daje dziesięć procent, kiepsko działa w stosunku do innych. Polerowany też, ale trzeba mieć broń z białym paskiem, czyli podwójnie jakby naprawioną, żeby to działało i w miarę jak strzelacie, to oczywiście spada, więc i obrażenia też spadają, więc polerowany też można zastosować, ale nie jest najlepszym. Przewodnikow może być fajny, bo przywraca pięć procent zdrowia i punktów akcji graczowi oraz drużynie e, przy trafieniach krytycznych. Broń strzela bardzo szybko, więc to może przywracanie być dość szybkie, więc warto też rozważyć. No i stabilizatorów. Jeżeli nie używacie W A C, jak wspominałem, to też może być fajne, bo jeszcze wam poprawia odrzut i stabilność broni, więc w pancerzu wspomaganym z dodatkową tą możliwością, no, potrafi zrobić coś nie coś. Zatem mam wersję właśnie taką przygotowaną, mam wersję taką z prędkością broni i arystokratycznym na zwiększenie obrażenia. Trochę mało mam kapsli, więc czterdzieści cztery tylko procent, ale to i tak sprawdzimy. Oraz mamy tutaj wściekłego zamontowanego, którego sprawdzimy też po aktualizacji, ponieważ wściekły wtedy ponowno ma być ciekawszy. A więc to będzie porównanie trzech broni przed aktualizacją i zaraz po aktualizacji tych trzech wersji. Zobaczymy, jak to się sprawdza. Co dalej? To mam oczywiście ciężko zbrojnego, zamontowanego, skoncentrowany ostrzał. Tutaj oczywiście parę kart, tarcza z pocisków na razie na pierwszym poziomie. Nie mam zmiękczacza, żeby nam nie zakłócał statystyk. Tak samo adrenalinę zdjąłem. Ignat F U w razie czego. Tutaj krwawa jadka, człowiek demolka, tu akurat mam W A C rozwinięty prawie na maksa. I legendarne karty wyglądają w ten sposób. Co do efektów, wyglądają w ten sposób oraz jedzenie już przygotowane, moje mutacje.
I tu oczywiście punktów akcji mam na razie w tej chwili tyle, tu tyle. A więc zobaczymy, jak to działa. Aby było sprawiedliwie, to mm, zwiększyłem sobie życie. Chodzi mi o to, że mm, karabin nie miał większych obrażeń niż tamte dwa pozostałe, co będzie łatwiej zobrazować, można by powiedzieć tak, w ten sposób. A więc mamy oczywiście, jak sami widzicie na dole, porównywalne wysokości obrażeń, więc tak naprawdę zobaczymy, czy tutaj krytyk na przykład zadziała w tym momencie o wiele lepiej, czy prędkość broni się na przykład sprawdzi, czy wściekłość po prostu. Chociaż myślę, że to wszystko będzie porównywalne bardzo. I tak naprawdę wściekły na przykład będzie dopiero po aktualizacji mógł lepiej zadziałać, a e, różnica ewentualnie broni będzie mogła być odczuwalna poprzez zamontowanie legendarnego poczwórnego. E, no i oczywiście, o czym zapomniałem, to trzygwiazdkowej modyfikacji, którą możecie wrzucić, a przede wszystkim do zmniejszenia kosztów P A, czyli zoptymalizowany pod W A C. Wtedy Wam odejmie trzy punkty od tej głównej kwoty szesnastu, więc będzie trzynaście. To pomoże, bo każdy pocisk jednak będzie kosztował Was trzynaście punktów akcji, a nie szesnaście, więc zawsze, zawsze troszkę mniej. Tylko że akurat w tej chwili nie dysponuję tym modem, więc musimy to zrobić w ten sposób. A więc zakrwawiony na pierwszy ogień po osiemdziesiąt pięć widzę. O, no co jest? Aha, fajnie. Pierwszy raz się spotkałem. O, trochę mu to... No, dwieście sześćdziesiąt pięć, to chyba krytyk wszedł. Bo tak, to po dziewięćdziesiąt dwa widzę. No, jak widzicie, trochę trwa przeładowanie broni. Nie jest to najlepsze, ale zawsze. Sprawdźmy, jak w takim układzie poradzi sobie od razu arystokratyczny. Jako że tu mi obrażenia nie spadną.
Pozbieramy trochę amunicji. Bo tej akurat nie mam za wiele, a ta broń bardzo szybko ją wykorzystuje. O, właściwie tak samo. Chociaż... A czy obrażenia są te same, ale czy szybkość nam nie zwiększa szybkość zabicia? Bo tam mam wrażenie, że trochę trwało, zanim ich zabiłem, a tu? No właśnie. Chociaż faktycznie ciężko mi określić, czy te zwiększenie prędkości, czyli plus dwadzieścia pięć procent, robi różnicę. Hm. Praktycznie, jak dla mnie, nieodczuwalna różnica. Nieodczuwalna różnica. Mam wrażenie, że nawet prędkość jest dokładnie ta sama. Serio. Przez co tutaj krytyk może być lepszym wyborem pod tym względem, jeżeli chodzi o dwugwiazdkową modyfikację. Nie odczuwam naprawdę dużej różnicy. No dobra, to zróbmy wściekły od razu. Zobaczmy, czy jest różnica, czy to faktycznie zupełnie nie ma dużego znaczenia. No, tu jest czempion, jest jednogwiazdkowy, więc zawsze to będzie trwało dłużej. O, właśnie widać, jak pies szybko padł. Hmm. Zadanie wykonane akurat. Ledwo się tam przeniosłem, już było po sprawie. No dobra, czy co? Wściekły coś zrobi więcej? A, nawet mam wrażenie, że przez to wściekłość, czyli to, że te obrażenia rosną, to zadaje mniej obrażeń. To akurat jest widoczne. Mhm. Zatem ciężko jest wywnioskować, co nie? To zróbmy porównanie w takim układzie. Zastosujmy mój akurat ulubiony ostatnio karabin maszynowy pięćdziesięciocalowy. Zmniejsza mi koszty punktów akcji. Obrażenia na spalonych tutaj nie będą robić różnicy. Zakrwawiony na tym samym poziomie, prędkość broni na tym samym poziomie, obrażenia ogólne sto dwadzieścia cztery.
E, zatem będzie on porównywalny z tym. No, tylko że tu jest sto pięć, ale tu szybkostrzelność sto pięćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy, czy w tym jest mniejsza szybkostrzelność. Dokładnie. Mimo że mam już prędkość broni. Więc zdecydowanie powinna być różnica wyczuwalna, co nie? Sprawdźmy. No i mam wrażenie, że faktycznie można wyczuć lekką różnicę. Och, gryzą mnie, muszę sobie wziąć jakiś... A, wybaczcie, klawisze mi się pomyliły, żeby było ciekawiej. No i gdzie jest ten drugi pies? Bo mnie troszkę przygwoździli lekko. Problemy z klawiszologią sprawiły, że mnie mogły nieźle dopaść. O, dodatkowo jestem chory. To mam spadek wszystkiego. No, teraz lepiej. To zróbmy dodatkowy test. Bo tutaj nie poszło po mojej myśli. Ho, ho, wymaga klucza. No to ładnie, nie mam misji zrobionej. Eee, w Westeku, żeby odblokować dodatkową... A to trzeba tu się dostać. Hmm. To trzeba tam pójść do głównej sali, do góry. Okej, a więc mamy odblokowane skrzydło, idziemy do tego skrzydła. Jeszcze raz otwórz drzwi i testujemy dalej. O, ktoś mnie tu nieźle leje. Widzę. A chciałem zmienić broń. No patrz. Zadaję nieźle obrażenia, ale w porównaniu do tej broni mam wrażenie, że to nie jest takie sukces. Znaczy, szybko jednak punkty akcji spadają.
Muszę sobie naprawić, widzę, pancerz. A jak na złość wszystko naraz idzie. Dobra, naprawione. Okej, w końcu. Troszkę spokoju, ale sami widzieliście. Zadyma, tak bym to ujął. Mm. Tak czy siak, teraz spróbujemy z prędkością broni. Broń jest dobra. Jedyna jej wada to zużywanie właśnie punktów akcji w szybkim tempie, więc warto mieć dobrą regenerację, a wtedy powinno nam nie robić to dużego problemu. Aha, tu ktoś w ogóle walczy? Weźmy sobie trochę kawy. O, jak sami widzicie, z kawą już jest troszkę lepiej, tylko że amunicja szybko się kończy, tak jak sami widzicie. Ale naprawdę robi swoje. Zupełnie jak pięćdziesięciocalowy karabin, którego lubię. Oczywiście fajnie jest go używać przy zakrwawionym na, można powiedzieć, pełnym zmniejszeniu życia, nie? No wtedy dopiero widać prawdziwy potencjał, jeżeli mamy jeszcze zakrwawionego. Ale niestety, jeżeli będziecie grać gulem, to nie będzie wam dane zobaczyć prawdziwego potencjału, ponieważ będziecie musieli skorzystać wtedy z arystokratycznego, wściekłego, jakiegokolwiek, który daje maksymalnie do pięćdziesięciu obrażeń. Nie więcej. Stąd nie mamy za wiele możliwości popisu tej broni. A jeszcze zobaczymy, jak to będzie działać na ogółę, ale tutaj myślę, że za wiele nie będziemy mieli.
No dobra, i już będzie koniec. Więc teraz czas na ogółem. No widzicie, już skończyło mi się punkty akcji, muszę użyć kawy. No teraz punkty akcji mi się skończyły i no, ten też szybko traci, ale nie aż tak. Tutaj to akurat chyba gubi cel swój, bo się chowa. Dokładnie. Ale pięćdziesięciocalowy mimo wolniejszej szybkostrzelności zadaje podobne obrażenia porównywalne. Ma więcej amunicji, co też właśnie mówiłem, że poczwórny mógłby mieć sens, gdyby nie obniżał mocno obrażeń, więc no, robi to swoje. Jaki ja tu mam? Nie, nie mam czterogwiazdkowego żadnego więcej. No, ten koszt w punktach akcji można by było obniżyć tutaj na tym karabinie do trzech, do trzynastu. Więc, ale to i tak by nie robił masywnej, dużej różnicy, tak? Więc pozostaje tylko tyle, co próba zmaksymalizowania szczęścia, zwinności, tylko po to, zwinność nam głównie daje, zwiększa tą liczbę, a szczęście zwiększone powyżej trzydziestu dwóch, trzydziestu czterech około zwiększa nam regenerację punktów akcji. Szybkość regeneracji wraz z innymi buffami daje to, powoduje to, że ta, te punkty akcji praktycznie nam nie powinny mocno spadać. Dodatkowo jeszcze z czterogwiazdkową modyfikacją, która nam może przywracać punkty akcji po każdym e, krytyku, może dawać nam dodatkowe fajne możliwości, czyli non-stop używania V A T S. Pamiętajcie też o karcie stabilizacja, tylko przy używaniu pancerza wspomaganego. A tymczasem trzymajcie się.